Badania prenatalne to nie szukanie problemów. Jako ginekolog często słyszę pytanie: panie doktorze, czy te badania prenatalne są naprawdę konieczne? I zawsze odpowiadam: to nie kwestia przymusu, a bardziej świadomej decyzji. Badania prenatalne pozwalają sprawdzić już na wczesnym etapie, czy ciąża rozwija się prawidłowo, czy występują wady wrodzone oraz jakie jest ryzyko chorób genetycznych. Dzielimy je na nieinwazyjne, takie jak U S G, albo inwazyjne, na przykład amniopunkcja. Szczególnie ważny jest pierwszy trymestr, kiedy łączymy badania krwi z U S G, które pozwalają nam ocenić ryzyko chorób, na przykład zespołu Downa. Nowoczesne testy D N A, takie jak Harmony czy Nifty, są bardzo czułe i bezpieczne, polegają tylko na pobraniu krwi. Takie testy to nie szukanie problemów. To nowoczesna, empatyczna opieka nad ciążą oparta na wiedzy oraz diagnostyce. Nazywam się Karol Mosna, jestem ginekologiem. Jeżeli chcesz wykonać tego typu badania, to zapraszam do Braniborska Clinic.